Cześć! Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mój nowy zakup. Jest nim monitor Lilliput 7 cali 665GL wersja druga. Zakupiłem go w sklepie internetowym Winmar. Otrzymałem go w takim pudełku. W wyposażeniu pudełka był monitor 7-calowy, podstawka, z którą za bardzo nic nie można zrobić, dlatego monitor jest przykręcony do takiego zwykłego oświetleniowego statywu. Zasilacz, który jest bardzo przydatny, ponieważ monitor, jak tutaj zauważycie, ma przejściówkę na Sony NPF, ale zużywa bardzo dużo prądu, więc to jeżeli możecie, to polecałbym, żebyście wkładali jednak zasilacz do kontaktu i zasilali ten monitor z kontaktu. Posiada jeszcze przejściówkę na jakiś inny typ baterii, pewnie jest to bateria jakaś kanonowska. Co znajduje się jeszcze w pudełku ciekawego, to jest osłona przeciwsłoneczna, którą możemy sobie założyć tutaj i przy bardzo ostrym słońcu wszystko tak naprawdę widzimy. Chcąc włączyć nasz monitor, musimy go obrócić. Z tyłu znajduje się przycisk on-off. Włączamy i monitor po wyjściu HDMI dostaje obraz z aparatu. Jest jeszcze wyjście wideo i SDI-owe. Te wyjścia czy wejścia nie będą nam akurat potrzebne. Po włączeniu widzimy, obraz jest wyświetlany w rozdzielczości 1080p. Po naciśnięciu rekordera występuje coś takiego, że monitor się wyłącza i przełącza się na mniejszą rozdzielczość 480p. Wiadomo, że chcielibyśmy uniknąć tego, żeby się monitor wyłączał, więc musimy ustawić sobie funkcję przycisków tych. Jeden z przycisków musi odpowiadać funkcji kamera. Robimy to przez to, że naciskamy pierwszy przycisk tutaj. Wyświetla nam się menu. Przekręcając go wchodzimy w konfigurację przycisków. Przekręcając następny w prawo wchodzimy w konfigurację przycisków i tym pierwszym przyciskiem pokrętłem wybieramy funkcję sobie kamera i zatwierdzamy tym przyciskiem Ok, i wychodzimy. I teraz pod pierwszym przyciskiem tutaj będzie się nam włączała opcja kamery, czyli monitor będzie chodził bez laga. Teraz w grupie przycisków ustawiłem tak, że guzik odpowiadający F1 jest ustawiony jako kamera. Gdy włączymy nagrywanie, pojawia nam się czerwona kropka, która sygnalizuje nagrywanie i jest nagrywane bez tak zwanego laga, lecz obraz jest widziany w mniejszej rozdzielczości 480p. Teraz, jak widzicie, włączyłem drugi odbiornik, jakim jest telewizor, więc powiem Wam pokrótce, na jakiej zasadzie to działa. Kabel HDMI jest podłączony do aparatu, kablem wysyłamy tutaj przez wejście in do tego monitora i automatycznie drugim kablem HDMI wysyłamy obraz do telewizora. Wszystko jest w czasie rzeczywistym, także jest to przydatne na przykład, gdy robimy jakieś realizacje czy kręcimy film i za to, co widzimy w kamerze, jest odpowiedzialnych kilka bądź kilkanaście osób. Wtedy wszyscy w czasie rzeczywistym widzą to, co po prostu nagrywa nasza kamera. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem Wam pokazać, jest mocowanie osłony przeciwsłonecznej. Zakładamy ją w ten sposób, przyciskamy, nam się otwiera. Wygląda to tak. Co jest fajnego w tym, jeżeli chcemy gdzieś transportować monitor, to zawsze możemy używać do tego osłony, mieć ją zawsze założoną, bo tak naprawdę nigdy nam ekran monitora się nie porysuje, nawet jak ściągniemy tutaj folię ochronną. To w zasadzie już chyba wszystko, co chciałem Wam powiedzieć na temat mojego nowego zakupu ze sklepu Winmar monitora 7-calowego Lilliputa. Więc no co, zapraszam do zakupu. Jest naprawdę bardzo fajną rzeczą. Pomaga, ułatwia pracę. Przy mojej lustrzance akurat mam coś takiego, że mogę sobie obracać tym monitorkiem, gdy robię na przykład ujęcia z pozycji żaby z ziemi, czy założę sobie aparat na kran filmowy, to zawsze coś tam widać, jednak monitor się bardzo przydaje. Jeżeli macie na przykład aparat typu 5D, 7D, 550 i chcecie robić takie ujęcia po prostu, że nie macie wyświetlacza na poziomie oczu, fajnie sobie jest zaopatrzyć się w taki monitor, lub gdy robicie dużo ujęć na dworze, na tym monitorku zawsze musimy robić tak, że zasłaniamy to ręką i to jest, no nie zawsze tak widać fajnie, jak tutaj mamy skrzydełka i używamy tego dużego monitora, także jeszcze raz zachęcam do zakupu i udanych ujęć. Do następnego odcinka. Cześć!